Cześć kochani, z tej strony Scarlett, witam was serdecznie na moim kanale i zapraszam was na kolejny odcinek. Dzisiaj przed wami wyzwanie dziesięcioleci. Także mam nadzieję, że będzie fajnie, wiem, że lubicie. Ja też bardzo lubię, ale zawsze się powtarzam z tym, że ja też bardzo lubię. Kochani, na pewno muszę wam powiedzieć to na start, że na pewno, na pewno, na pewno będzie stream, na którym to streamie będziemy zajmować się kwestiami technicznymi, takimi jak delikatny remont tego domu, ponieważ jak widzicie piętro jest jeszcze nietknięte, nieskończone, a chciałabym, żeby wyglądało już troszeczkę inaczej, więc to jest absolutna podstawa. Kolejną rzeczą, którą będziemy musieli zrobić, to odwiedzić Clarka i tam dobudować mu pokój i załatwić te rzeczy. I ja będę jakby, myślę, że robić to częściowo na streamach na Twitchu, częściowo na odcinku. No wiadomo, że takich stricte remontów na odcinku robić nie będę, bo was to nuży na odcinkach, z tego co wiem. Nie jest to dla was interesujące, zupełnie inaczej się to ogląda na streamie, kiedy można pogadać. Jeżeli ktoś teraz będzie właśnie pisał, że on nie ma streama, czy nie ma streama, nie ma Twitcha i nie chce mieć w ogóle, to ja chcę tylko przypomnieć, że wcale nie musicie posiadać konta na Twitchu, żeby te streamy oglądać, ponieważ te streamy się zachowują przez 2 tygodnie. Można spokojnie sobie wejść, link znajdziecie u mnie w opisie i odtworzyć sobie tego streama, popatrzeć. Tak samo jak w trakcie trwania tego streama możecie sobie wejść i popatrzeć, a informacje o tych streamach na pewno będę podawać na Instagramie w mojej relacji, więc zapraszam Was bardzo serdecznie na Instagram, bo jest po prostu takim najszybszym miejscem, gdzie mogę Was komunikować o tym, że są streamy. Natomiast jeżeli zdecydujecie się na konto na Twitchu, to oczywiście zapraszam Was bardzo serdecznie do zostawienia follow i bycia ze mną właśnie na tym Twitchu. Także tak. Natomiast na odcinkach będziemy raczej zajmować się kwestiami takimi finansowymi. Jak wiecie, ja chcę część pieniędzy przeznaczyć na moje dzieci simowe. Mianowicie, jak wiecie, ja chcę część pieniędzy przeznaczyć na moje dzieci simowe, czyli na Clarka, czyli na Abrahama, ale wiadomo, że Edward coś tam też dostanie, tylko że Edward sam w sobie już jest bardzo wystarczający. On ma tę swoją słynną produkcję wanien od 1900 roku, 1890 tak naprawdę roku. No i tę firmę ojca przejmie, więc przejmie też ten dom, więc to wszystko będzie troszkę tak inaczej wyglądać. Natomiast Stanley niestety będzie nam już umierać, o czym na pewno wiecie. Ciężko o tym nie wiedzieć, dlatego że on już tutaj ma właśnie informację o tym, że będzie odchodzić do wieczności, więc będziemy musieli zrobić też jakiś cmentarz dla naszej rodziny. Taki cmentarz pewnie jak to miało miejsce w wyzwaniach, kochani. Chodźcie sobie weźmiecie porcję. W wyzwaniu RWDG, bo tam mamy taki cmentarz rodzinny, więc myślę, że To będzie dobre. Czekajcie, ja przeteleportuję to dziecko, bo ono samo nie zejdzie. To młode samo zejdzie raczej, ono już jest takie bardziej ogarnięte. Także, no trochę tych remontów mnie czeka. Myślę, czemu nie mogłam kliknąć Stanleya, o co chodzi, sprzątnij Stanley. Tutaj jeszcze popraw humor córce. To jest takie dziwne, że on będzie umierać. Czemu oni z tego kosza nie korzystają? Nie wiem, może jak tę kuchnię ogarnę, to zaczną. Byłoby dobrze. Ty nie wiem, czego chcesz. Jest 17, może ty chodź sobie tutaj. Skorzystasz, wykąpiesz się i zrobisz pranie, upierzesz w bali, bo twoja żona jest w ciąży, jest zmęczona. I niech idzie spać. A maluszki miały być teleportowane tu, żeby sobie zjeść.
Yikla.
Myślę, że tak jest idealnie. Dzieciom chyba trochę towarzystwa brakuje, ale mogą sobie same ze sobą porozmawiać.
Naya Viria. Canathoy Narble.
A ty pogadasz z córką, pomów o Barabara.
Milshaba. Febene Lozo Barnefi.
Schlebiaj. No córka niestety jeszcze nie znalazła nikogo, z kim mogłaby
Tribal Gormf. Awabine?
związek zawrzeć, ani twój syn Abraham.
Penkabi Narble. <laughs> Franj.
No niestety nie dożyjesz pewnie tego. O. Szkoda, że to nie jest tak, wiecie, jak było w The Sims 3, bo w The Sims 3 pamiętam, że oni nawet jak mieli już zapełnioną tę liczbę dni przeżytych, to nie miałaś pewności, że on umrze akurat teraz, bo na przykład jak mieli umiejętności sportowe, to troszkę dłużej sobie żyli.
<laughs> Oh, Rishi.
Więc to było takie, powiem wam, fajne. Rozmawia o ulubionym kolorze, rozmawia o zabawkach.
Shibi Gaba. Scoofa. Shinoi Bemba.
Kurde, no dużo się będzie działo. Będziemy mieć też postarzonego Nikolasa.
Rankoya. Ibar. Whiffa.
Także Stanley,
Nisaba Umbris. Charcha.
okaż niepewność.
Syllable. <laughs> Oh, Boncha. Das Bemba.
Nie popisuj się, ale obejmij czule. Mam nadzieję, że się z dobrego mikrofonu nagrywa, bo nie sprawdziłam. Życie ryzykowne.
Shenzel.
Tiru.
Was.
Dobrze. To już mamy załatwione, to idziesz skorzystać tu. Niedługo trzeba będzie też wychodek zlikwidować nasz antyczny, bo wiadomo, że jak będą remonty i to wszystko, to już wychodek jest nam praktycznie niepotrzebny. Edward, idziesz spać. I ty, młoda, spać pójdziesz też, bo jesteś bardzo zmęczona. Nie no, może Edward nie pójdziesz spać. Ty jako jedyny masz trochę takiej energii.
Ale twoje dzieci średnio. Zrobimy ucz korzystania z nocnika i najpierw Nikolasa. Edward wszystko zrobi, sprzątnie. Wyładuj i przenieś, rozwiesisz na sznurku. A tu prania żadnego nie ma, czyli nie masz za bardzo jakoś tak dużo roboty. Czemu nie robisz tego? Wyładuj i połóż? Nie. Wyładuj i przenieś, rozwieś na sznurku. Moi simowie się trochę mnie nie słuchają. Tutaj sprzątniesz kuwetę. Wyrzucisz śmieci i będziesz sprzątać. A ty idziesz spać. <gasps> Stanley umiera, kochani! Jezu! Jezu, Jezu, Jezu. Aż mi się przypomniało, jak...
Ooh. Oh, Basamu.
O nie. Jak Andy umierał. Nie. Kochani, Stanley umarł. Ej, ale o co chodzi i czemu nie mam nagrobka? Halko? Co tu się odpierdzieliło? Wiecie co, ja go zrobię jeszcze raz mu tę śmierć, bo nie mam jego nagrobka. A mi zależy na jego nagrobku. Coś tu się mega zwiesiło, więc ja to sobie załatwię tak, że go dodałam przez MC Command Center. Teraz tutaj zrobimy polecenia Sima, zarządzaj Simem, ożyw Sima, ok. A teraz zrobimy MC Command Center, polecenia Sima, zarządzaj Simem, zabij Sima, śmierć ze starości. Szukamy. Jest. Bo po prostu coś się zwiesiło tutaj absolutnie nie z mojej winy, więc no... No sorry, musisz dwa razy umrzeć, Stanley.
Ty to wytrzyj. Clark do nas przyszedł, poproś o radę. To co teraz mu zrobisz? Zrobisz mu. Ciachniesz go, nie, kosiarz? No. Mamy drugi nagrobek. Ach, chcąc, nie chcąc się... No, nakombinowała. Ty sobie skorzystaj. I weź resztki. Kochani, zaczął się poród znowu, ale tym razem też zrobię to raczej już z tym kliknięciem, bo nie wiem, czy chcemy czekać tyle czasu, chociaż to powinno być naturalne. Nie, dobra, naturalnie jest. Idziesz się zdrzemnąć. Tutaj twój mąż wstaje. Panika przyszłego rodzica. Popanikuj sobie. Nie dość, że śmierć, to jeszcze poród w tym samym czasie. Możesz jeszcze z bratem... Znaczy, brat właściwie może sobie tak przychodzić, bo on ma klucze do rezydencji, mówiliście. Daj klucze do... Nie, no nie ma kluczy do rezydencji, więc ja nie wiem. No nic, weźmiemy sobie resztki, jest godzina 2, zaczął się poród, nasza Simka tutaj sobie drzemie na łóżku, odpoczywa w oczekiwaniu na swoje najmłodsze dzieciątko, ale obudzę sobie też już na przykład tutaj Zośkę, Zośka skorzysta, Zośka się wykąpiesz. No niestety umarli wasi rodzice, więc troszkę to inaczej wszystko będzie wyglądać. Ty jesteś pod opieką teraz najstarszego brata. Naprawdę muszę już iść. No idź, bo ty sam masz dziecko. A my idziemy do łóżka popłakać sobie i czekamy na to, co się urodzi. I mam nadzieję, że tym razem urodzi się naprawdę dziewczynka, bo za dużo już tych chłopaków. A to wszystko potem na wojnę pójdzie. Jane.
Anna. Diola. Oh.
Aha, idzie. Jane rodzi.
Oh, Nibana. Oh. Ooh. Oh. Oh. Oh.
Narodziny, urodziny i śmierć w jednym odcinku. Często pytacie o tę kołyskę, to jest kołyska z Krainy Magii.
Oh. Nubu. Oh. Oh, Waxwin.
Mamy dziewczynkę! I wiecie co? Ja wiem, że może to nie jest jakieś starodawne imię i w ogóle i w szczególe, ale bardzo mi się marzy, żeby to była Elena. No bo mamy Edwarda. Jeszcze jakiegoś Damona by się później przydało. Nie wiem, no Elena. No bardzo mi się marzy i chciałam, żeby to była Elena.
Whoa.
Oh.
Więc mamy Elenę. Jezu, wreszcie Elena! Boże, wreszcie jest Elena, kochani, z nami. Nasz kolejny dzidziuś.
Oh, e-boyf.
Super. No i niby mamy fajnie, bo dziecko, ale z drugiej strony pociesz po śmierci.
Oh, oh.
Lamanya Frisp.
Oh, Lemphi. And
Chodź tutaj, pokarmisz z butelki. Nie, nie z butelki nie możesz, ale matka nakarmi piersią, a ty później będziesz sobie przytulać maluszka. A ty pójdziesz sobie czytać. A chłopcy, jak się czujecie? A ile tu mam simów do obskoczenia? No dużo. Jest okej.
Rotsa Spamani.
Oh, Shapaza.
Shub.
Idź spać, bo ty robotę będziesz mieć, będziesz musiał dużo pieniędzy jeszcze ogarnąć, żeby wyremontować dzieciom piętro i tak przecież obiecałeś ojcu, że pieniądze przekażesz rodzeństwu, więc naprawdę roboty masz przerąbanie dużo.
Ribuda.
No bo trzeba jeszcze byt Zośki jakiś ogarnąć, posag.
F.
No kochani, chcąc nie chcąc, muszę już budzić tutaj naszą Jane też do roboty, bo przecież ona ma do oporządzenia dzieciaki, więc zmieniasz tutaj strój. Zaczynamy od tego, że podasz śniadanie, a na śniadanie będą jajka na toście. Młoda, idziesz do szkoły, ty już jesteś ogarnięta, więc z Zośką nie musimy sobie zaprzątać głowy. Jane, musisz to zrobić, ponieważ tutaj jeszcze dzieci się obudziły w złośliwych, złych nastrojach. Możesz sobie tutaj skorzystać z nocnika, możesz, ty chyba jesteś obsikany, więc sorry, ale ty też się budzisz i nie wiem. Właściwie ty się nie zajmujesz dziećmi, więc tutaj ty skorzystasz sobie i wykąpiesz się i masz wylane, bo jesteś facetem.
Oh.
Nie te czasy, żebyś się zajmował, ty sobie będziesz, nie wiem, obijaj się?
Stifa Mubis.
No, w sumie możesz się obijać, ty jesteś babą, więc i tak nie będziesz miała większego znaczenia niestety w tym challenge'u. Jezus, jak to brzmi, jak kobieta tak mówi o kobicie. No ale niestety jest jak jest. Tutaj przygotowujemy, ty sobie załatwiasz potrzebę, ty masz dziś urodziny, ty jesteś brudaskiem totalnym i jesteś głodny i brakuje ci zabawy. Zaraz po was pójdziemy.
Oh. Huh.
Ty chyba będziesz mógł sobie tutaj zejść z tego, co ja wiem. Dobra, mamy jedzenie. Ty nie jesz, ty idziesz po najmłodszego, bo on jest tutaj płaczący. Musisz go podnieść. Walterka naszego. Właściwie on nie jest najmłodszy, no ale...
Wszyscy płaczą, bo dziadek. Dzień Miłości rozpoczyna się jutro. Wiecie, co było w Dzień Miłości?
Antonoi Horska.
Dzień Miłości mi się tak kojarzy ze Stanleyem i Britą.
Garinshi. Oh, Warba.
Więc trzeba będzie to załatwić. Ty już porozmawiałeś z synem? Popraw humor. I możesz zrobić mu... A nie, no on się sam przebierze, to troszkę sobie pogadasz do niego. To zmieniasz mu tę pieluszkę?
Oh.
Jane? Opieka nad małymi dziećmi, przewiń.
Waga. Oh.
Flirciarska, bo przygotowania do romansowania.
Bamoidi. Oh, Garis. Oh. Oh.
Okej, i będziesz robić wykąp i Walter.
New. <laughs> Bon and Gravi?
Flari Griha. Galba Luna.
Ty sobie pogadasz z synem, a później niestety, ale wracasz do roboty i robisz dalej produkcję wanien McTinsleyów. A ty jak sobie zjesz, to robimy tutaj zmianę stroju, a właściwie na codzienny. I pójdziesz się tutaj bawić. Właściwie to użyj pieluszki, rozbierz się, biegaj w kółko, bo teraz będzie trzeba jeszcze mu tort przygotować. Dobra, mamy już toddlera, to bierzesz go, podnosisz. O, najmłodszy też płacze. A jak to zrobisz, to będziesz robić tutaj gotuj. I lecimy z ciastem, chyba że mamy jakieś w wyposażeniu, więc wtedy otwieramy i patrzymy. Ciasto czekoladowe jest. A, mamy. Spokojnie możemy robić urodziny. Zostało 8-4 godziny do zepsucia, więc schowam do lodówki na razie, bo jeszcze nie są gotowi. Stanley, Boże, Edward, robisz mebel. Wiem, kochani, że ja bardzo często mylę ich imiona. Ale ja niestety mam taką urodę na odcinkach, to wiecie. Patrzcie zawsze, kogo mam klikniętego, to o tym mówię. Niestety ja zawsze będę te imiona... O, Barabara, ona chce kolejne dziecko mieć, widzę. Okej, ale może jednak się wstrzymamy, Jane, chociaż jeden dzień, co? Dziecko urodziłaś niedawno, więc tak dziecko za dzieckiem. Podejrzewam, że gdybym jej kazała Barabara, to oczywiście dziecko by było.
Oh.
Dobra, my chyba mamy już wszystko, więc możemy teraz otworzyć.
I możemy tutaj zabierać naszego Nikolasa. Pomóż zdmuchnąć świeczki, bierzemy Nikolasa. Nikolas, będziesz mieć urodziny. Podejdź tu, Edward. Nawet Sofia wróciła ze szkoły już. Sofia, idź sobie skorzystaj i też tu podejdź. Czemu ty nie podchodzisz? Usiądź. Urodziny mamy. Też możesz, Zośka, tutaj usiąść. O, Abraham nawet do nas wpadł. Czekaj, Abraham, jasne, chodź, zaproś do środka.
Yips.
O Jezu, bo mi zdjęcie umknie. Jezu. Dobra, coś tam jeszcze się uchwyciło.
Oh, Mushy. Oh, Gariz. Oh. Oh. Ah.
No i mamy, Nikolas zmienił grupę wiekową. Jakbym mu losowała cechę, to byłby wrażliwy, czego oczywiście na razie nie potrzebujemy. Bardziej skupmy się na tych cechach, które chciałabym, żeby miał. I ja sobie myślę, że on po swoich rodzicach może być na przykład perfekcjonistą. Myślę, że to byłaby dla niego dobra cecha. I chciałabym, żeby był, nie wiem, motoryczny? Znaczy jeden pies i tak tego nie spełniam. W sensie nie chce mi się z tym bawić. I mamy go! Nicholas McTinsley już, kochani, stał się tutaj dzieciakiem, ale weź porcję. Właściwie chciałam, żebyście się wszyscy poczęstowali tym tortem. Zawołaj na posiłek.
Loof, Emka.
Ty też weź porcję. Bąbel, chodź do nas. Po prostu weźcie sobie wszyscy porcję ciasta i... No urodziny w końcu mamy. Zaraz zobaczymy, jak Nikolas będzie nam wyglądał w kasie. Może się spodziewać prezentów.
Whippasu Palingo. Kenneth.
Szkoda, że nie ma z nami Clarka na przykład, że Clark się tutaj nie zjawił.
Seneca Tharg.
Ale fajnie, że przychodzą do nas, że jest właśnie Abraham.
Mabla. Kissibe. Moibin Fefru. Winox Fish Mars.
I to szczególnie w ten smutny czas.
Esanoi Falurb. Fareki Shep Marmu.
No, Zoścy zaczynają już mówić, że stara panna, więc Zośka trochę smutno, muszę ci powiedzieć, smutno. Lekcje za 16 godzin, a starzenie się za jeden dzień, więc teoretycznie ty też mogłabyś się dzisiaj postarzyć, ale już to zostawimy.
Aw.
Albo wiecie co? Zośkę też postarzę. Jak już lecimy z tymi urodzinami, to Zośka też niech ma. A jeszcze jest tort? Jest tort, więc chodź Zośka. Wypowiedz życzenie, staniesz się dorosłą.
Mm.
No nie ma sprecyzowane, czy dzień, czy dwa.
Borpna, Humble Borp.
A właściwie to już dobre, żeby była starą panną.
Humble.
Przynajmniej na razie. Zośki cechy są dosyć takie dziwne, ponieważ ona chce być niezależnym botanikiem, jest schludna, jest samotniczką i do tego chciałabym, żeby miała taką cechę, jak znajdę ją, to wam powiem. Nie znalazłam takiej cechy, jaką bym chciała, ale stwierdziłam, że może być romantyczką, ponieważ cały czas siedzi, właśnie żadnej jeszcze miłości nie miała, więc może marzyć o tej miłości, może chcieć, żeby coś takiego właśnie w jej życiu się trafiło, więc myślę, że cecha będzie tutaj bardzo, bardzo, bardzo dla niej dobra. A teraz lecimy do kasa. Pani Nikolas został już przeze mnie przerobiony, tak prezentuje się w swoim stroju codziennym. Zdecydowałam się, że tym razem dam taki sweterek. Nie wiem do końca, czy to pasuje, czy nie pasuje. Powiem wam, że średnio wiem, jak powinnam tych chłopców ubierać w tamtych latach i też nie mam za bardzo do tego modów, jak widzicie, więc staram się mniej więcej, chociaż żeby to miało jakiś taki klimat, nie wiem, starodawny. To jest jego strój codzienny, no te oficjalne, czy tam piżamy, to wiecie, to są takie już raczej powtarzalne rzeczy. Ma jeszcze zrobiony ten strój na zimną pogodę, żeby w miarę jako tako wyglądać. Także mniej więcej tak się prezentuje. Jeszcze raz pokażę wam Zosię. Zośka dosyć taka, wydaje mi się, że ona ma nawet taką, no spoko figurę, nie? Jest taka normalna dziewczyna, trochę tam bioderek, trochę coś, ale klimatycznie bardzo ładnie. Także tak się prezentuje nam Zofia. Zofia nie zostaje tutaj na razie zmieniona, ale Zofią będziemy się w następnej kolejności zajmować. Aż mnie zatkało, bo no musimy też jej życie ułożyć. Także potwierdzamy i przechodzimy dalej do rozgrywki. Jest taki smutny, no tak, no dziadek umarł, no to co masz być szczęśliwy? Tutaj sobie skorzystasz, wykąpiesz się. I zamienicie się pokojami chyba, chłopcy, bo wydaje mi się, że ty dostaniesz na razie pokój wujka. To umieścimy w wyposażeniu i tu ci wrzucimy, chociaż nie. Nie, nie będziemy tak robić. To był twój pokój, więc to zostanie twoim pokojem. Tutaj ci umieszczę to łóżko. Garnuszek przeniesiemy tu i przeniesiemy też tutaj klocki, natomiast tobie wręczę kufer jakiś z zabawkami, myślę. A nie, w wyposażeniu rodziny, przepraszam, był Stanley.
A, dobra, no to mamy dwa nagrobki Stanleya, więc nie wiem, czy się coś nie pochrzani teraz, więc super, fajnie. Ale po prostu nie ogarniam, co ta gra mi odwaliła tutaj, szczerze nie ogarniam i chyba już nawet nie chcę się nad tym zastanawiać. Jest to dla mnie co najmniej dziwne, kochani. Natomiast szukam teraz kufra z zabawkami. Tutaj macie link podany do nocnika. A kufer z zabawkami chciałabym, żeby to był kufer z tej serii vintage kufrów z zabawkami. I tutaj coś takiego było. Co ja mam z tym vintage? Nie wiem. Retro. Gdzież to jest? Dla dzieci? No, to. On jest taki fajny. On mi się podoba. Przynajmniej na razie niech zostanie ten. I oczywiście, jak mówię, będziemy się zajmować też zmianami w tych pokojach, ponieważ no wygląda to jak wygląda. Nie wygląda to zbyt ładnie. Więc nie wiem, ty się pójdziesz tutaj bawić zabawką. Młody potrzebuje do toalety, więc ty zamiast jeść, to cię... A właściwie ojciec może uczyć korzystania Waltera z toalety. A to wsadzimy już do mycia. Zośka natomiast, no cóż, ty nie masz, Zośka, pracy, więc chodź tutaj, nie wiem, zbierz cały plon. Tutaj sobie trochę poewoluujemy, bo coś tutaj się błyszczy, że ewoluowanie? Aha, bo ty nie możesz ewoluować, nie masz takich umiejętności. No i wyładuj i połóż. Wiecie co? Muszę sobie jeszcze jedną rzecz zrobić, bo teraz ją zauważyłam, a wcześniej nie zwróciłam na nią aż tak uwagi. Mianowicie, nie wiem czemu, ta piaskownica jest taka jakaś przesunięta. O, teraz będzie lepiej.
Carzini Pomery. Oh, you threw ya. No.
Dobra, ty sobie idź tutaj pospać.
Yafanarp. Ah, Yambala.
Ty czemu nie idziesz z tym dzieckiem?
Ornay!
Aha, bo on robi teraz do Pampersa. No super. No super, Walter. Sprawdź, jak się ma małe dziecko. Nie, opieka nad małymi dziećmi i przewiń go. O cholera jasna, ile pieniędzy tutaj mamy. Uhuhu, kochani, to my możemy robić remonty, budowy, po prostu wszystko jak leci. Czekaj, nie garnuszek, tylko czytaj. I dopiero będziesz sobie czyścić. Teraz powinieneś móc już czytać. 32 tysiące, kochani, więc śmiało możemy te fundusze jakoś tam porozdzielać. Edward zgodnie z testamentem swojego ojca zabezpieczy przyszłość swojego rodzeństwa. Także dobrze, dobrze, dobrze się składa, naprawdę bardzo dobrze się składa. Natomiast ja, kochani, w tym momencie będę już kończyć dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Oczywiście dajcie znać, Jakie są wasze opinie, jak myślicie, co się będzie dalej działo, co z Nikolasem, czy podoba wam się przemiana Nikolasa, w sensie, czy zaakceptujecie go, czy już taki starszy Nikolas jest fajny, jak myślicie, będzie wyglądać jako nastolatek.
Ribbits
Ja jestem bardzo tego ciekawa, naszego rudowłosego Nikolasa. I zapraszam Was oczywiście na inne serie na moim kanale, zapraszam Was oczywiście na pomyłki, które będą jutro o godzinie 10.
Shazzle Arne Brown. Uyido Filogahe Birosh Squonk Ropa.
Mam nadzieję, że uda mi się je zmontować. Facebook, Instagram dla Was w opisie jeszcze raz. Zapraszam Was na Twitcha, ponieważ na Twitchu będziemy robić sobie streamy właśnie odnośnie zmian takich wnętrzarskich w dziesięcioleciach, ale nawet jeżeli nie będziecie chcieli nas tam na Twitchu mnie odwiedzić, to zawsze ja będę pokazywać te zmiany, które zachodzą w domu na odcinku, więc tak czy siak nie umknie Wam to. Trzymajcie się cieplutko. Cześć!